Siemanko, z tej strony GOLDbobasik i dzisiaj nagrywamy sobie ogłoszenie. Oczywiście, co bym chciał powiedzieć o y, ogłoszeniu? Oczywiście nowa będzie aktualizacja, będzie Brawl Pass, czyli tak jakby V I P. To będzie V I P. Podejrzewam, że jedno będzie za gemy, drugie będzie za pieniądze, a niektóre, no to wiecie, chyba za monety będą, czy za Star Pointsy. Tak, po, y, tak myślę. Oczywiście drugie ogłoszenie to piszcie mi różne challenge na temat Bed Warsów lub yy, Brawl Starsów. Oczywiście yy, zainstalujcie sobie grę Bloxman Go. Przyjmę oczywiście was do znajomych, jak chcecie. Bo na razie mam inne nazwy, ale zaraz to zmienię, oczywiście po tym odcinku. Oczywiście kolejne ogłoszenie to miałem, że wpadajcie do klubu oczywiście mojego, bo niewiele zostało, tylko trzech. Niektórzy odeszli, bo po prostu nie było za dużo ludzi. To proszę, dołączajcie do tego y, klubu. Oczywiście y, subskrybujcie mnie, dajcie oczywiście pod tym y, filmikiem łapeczkę w górę, oczywiście komentarze o challenge'ach. Oczywiście pod każdym filmem, jaki będzie, to piszcie mi różne challenge oczywiście. Czwarte chyba, no czwarte yy, ogłoszenie to jest takie, że za dwa tygodnie lub nawet za tydzień albo za trzy tygodnie będę nagrywał odcinki. Niestety, ale wiecie, lekcje, lekcje i lekcje. Niestety koronawirus, ale jakby nie było tego koronawirusa, no to codziennie by nagrywał, co dwa dni albo co trzy. Ale oczywiście ten koronawirus trochę nam przeszkodził oczywiście. Oczywiście wpadajcie, powtórzę, do mojego klubu goldbobasik kropka p l. Jak widzicie, witajcie w klubie GOLDbobasik. Zapraszamy na mój kanał GOLDbobasik, oczywiście na którym teraz jesteście. Yy, różne tam turnieje, stanowiska członka lub zastępstwo dowódcy zaufanych ludzi właśnie. No oczywiście wpadajcie. Oczywiście będzie odcinek, bo za... Może będzie odcinek za jeden, za dwanaście dni.
No za dwanaście dni może być odcinek, że będę otwierał Megaboxa na tym yy, kanale. Znaczy na tym, tym. Może dropniemy, może se Spike'a, kto wie. Oczywiście dołączajcie do mojego teamu goldbobasik kropka p l. Wam jeszcze powtórzę, link będziecie mieli w opisie, jak jeszcze nie tego ten, jeśli nie zapamiętacie. Oczywiście, oczywiście zainstalujcie sobie Blossman Go, jeśli chcecie, byście mnie zapraszali, byście ze mną grali, bo po prostu kiedyś, no to grałem w tą grę i już miałem sto coś tam level prawie. Mój kolega już ma z, z trzysta prawie. To po prostu sztos. To oczywiście dołączajcie do mojego klubu. Oczywiście mogę stworzyć klub w Blossman Go, tylko to kosztuje dziesięć tysięcy końców. Oczywiście będę musiał nazbierać te, tyle gierek, no to będzie chyba z trzydzieści po, po najle wygranych. Ale oczywiście to dla mnie prestka. To oczywiście trzymajcie się, pozdrowiam wszystkich i wpiszcie w komentarzach swoje challenge i napiszę pod waszym komentarzem hashtag popieram wam, y, pobieram wasze, y, znaczy twój komentarz i przypnę oczywiście ci serduszko i za fajne komentarze też ci przypnę serduszko. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i co? Na razie.